Chrześcijaństwo to nie forma kultury, ideologia albo jakiś system wzniosłych zasad czy wartości. Chrześcijaństwo to osoba. Chrześcijaństwo to obecność. Chrześcijaństwo to oblicze. Jezus Chrystus. To słowa, które wypowiedział Jan Paweł drugi w czasie pielgrzymki do Berna, do Szwajcarii w dwa tysiące czwartym roku. Osoba, obecność i oblicze. Chciałbym, żebyśmy chwilkę zatrzymali się nad tymi słowami, tymi treściami w kontekście Triduum Paschalnego, tych wydarzeń, które wspominamy w czasie Triduum, wydarzeń ostatnich dni ziemskiego życia Jezusa. Z osobą Jezusa Chrystusa, cierpiącego, wyszydzonego, poniżonego, możemy się spotkać, wpatrując się w Jego oblicze w wizerunku Ecce Homo, namalowanym przez Adama Chmielowskiego, brata Alberta. Tutaj w sanktuarium, w ciemnicy, w kaplicy adoracji od wczoraj nad tabernakulum właśnie jest ten wizerunek. Możemy również doświadczyć Jego obecności, kiedy patrzymy na płótno całunu turyńskiego, płótno grobowe. Jan Paweł drugi w liście apostolskim na zakończenie wielkiego jubileuszu roku dwa tysiące tak zapisał, mówiąc o kontemplacji oblicza Chrystusa. Szukam, o Panie, Twojego oblicza. Ta tęsknota psalmisty sprzed stuleci nie mogła doczekać się wspanialszego i bardziej zdumiewającego zaspokojenia niż kontemplacja oblicza Chrystusa. Kontemplacja oblicza Jezusa pozwala nam zatem zbliżyć się do najbardziej paradoksalnego aspektu Jego tajemnicy, który ujawnia się w ostatniej godzinie, w godzinie krzyża. Jest to tajemnica w tajemnicy, którą człowiek może jedynie adorować na kolanach.
Tak jak w Wielki Piątek i w Wielką Sobotę Kościół nadal kontempluje nieustannie to zakrwawione oblicze, w którym ukryte jest życie Boże, a światu zostaje ofiarowane zbawienie. Jednakże ta kontemplacja oblicza Chrystusa nie może zatrzymać się na wizerunku ukrzyżowanego. Dlatego jest jeszcze jedno oblicze, jeszcze jeden wizerunek. Oblicze z wizerunku w Manoppello, określane jako oblicze Chrystusa zmartwychwstającego, na którym widać ślady męki, cierpienia, bólu, ale jednocześnie rany zabliźniają się. Oczy są już otwarte, a usta łapią oddech świeżego, świeżego powietrza. W zwyczaju pogrzebów żydowskich, kiedy ciało zmarłego przygotowywane już było do pochówku, nakrywano je na samym końcu chustą. Nakrywano twarz zmarłego chustą. Oznaczało to, że człowiek ten od tego momentu już należy całkowicie do Boga. I myślę, że wielu z nas tutaj obecnych ma gdzieś w pamięci bardzo podobny obraz i w dniu dzisiejszym, drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, chciałbym też to przywołać. szesnaście lat temu, drugiego kwietnia, śmierć Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. ósmego kwietnia jego pogrzeb. I zanim zamknięto trumnę z ciałem papieża, zakryto jego twarz chustą, tak jak w grobie Chrystusa. Ksiądz kardynał Stanisław był tą osobą, która wtedy była w tym momencie. Temu nakryciu chustą i zamknięciu trumny towarzyszyła też modlitwa do Boga, Pana życia i śmierci. I też ją chcę tutaj przywołać. Wypowiedziano wtedy takie słowa skierowane do Boga. Wierzymy, że życie Jana Pawła drugiego jest obecne w Tobie. Jego twarz nieoświetlona już światłem tego świata, niech będzie na zawsze oświetlona Twoim wiecznym i niewyczerpanym światłem. Jego twarz, która badała Twoje szlaki, żeby wskazać je Kościołowi, niech cieszy się Twoją łaską. Jego twarz, której my już nie będziemy oglądać, niech cieszy się Twoją obecnością.
Spotkanie z drugim człowiekiem, spotkanie z Bogiem. Obecność jednego człowieka, obecność drugiego. Spotkanie dwóch twarzy, obliczy. Kiedy popatrzymy na oblicze Chrystusa, także tego z wizerunku z Manoppello, On patrzy wprost w nasze serce. Jezus nie patrzy jak oficer śledczy. Jego spojrzenie napełnia nas odwagą. Najkrótszą drogą do spotkania dwojga ludzi jest spojrzenie. I dotyczy to również spotkania człowieka z Bogiem. Spojrzenie jest najkrótszą drogą do spotkania między Bogiem a człowiekiem. Takie jest też moje osobiste doświadczenie, czy też osób, z którymi miałem okazję rozmawiać, spotkać się, a mówiły o swoim spotkaniu z wizerunkiem z Manoppello. Płótno, które jest bardzo cienkie, tak cienkie, że z daleka, kiedy wchodzi się do kościoła, do bazyliki, w ogóle go nie widać. Żeby je zobaczyć, musimy stanąć na wyciągnięcie ręki. I jest tam taka możliwość, aby spotkać się poprzez to oblicze z prawdziwym Bogiem, prawdziwym człowiekiem, Jezusem Chrystusem, doświadczając Jego obecności, wtedy, kiedy patrzymy na Jego oblicze. Cierpiący, ukrzyżowany, zabity i złożony w grobie Jezus Chrystus, ale zmartwychwstający. I taka obecność, którą możemy też rozpoznać w tym obliczu, umożliwia nam dwa rodzaje spotkań. Spotkanie z samym sobą. Spotkanie z obliczem Chrystusa pomaga nam zmierzyć się z własnymi zranieniami, doznaną krzywdą, może poczuciem odrzucenia, poniżenia, oszukania ze strony innych osób, innych instytucji, osób, którym zaufaliśmy. Ale kiedy nie jesteśmy sami, kiedy jesteśmy w obecności tego oblicza, w obecności Chrystusa, Jego obecność daje nam pewność, że w najtrudniejszych dla nas momentach nie jesteśmy sami. Jego obecność cicha, towarzysząca, wspierająca daje nadzieję na nasze zmartwychwstanie, także z tych bolesnych przeżyć, doświadczeń, uzdrowienia naszej pamięci, naszego życia.
I drugi rodzaj spotkań z obecnością Chrystusa, z Jego obliczem. Spotkania z innymi osobami, osobami skrzywdzonymi, zranionymi, może osobami wśród naszych bliskich, w rodzinie czy wśród przyjaciół, gdzie wcale nie musimy daleko szukać. I kiedy mamy wtedy własne doświadczenie uzdrawiającej obecności Chrystusa w naszym życiu, będziemy potrafili dostrzec oblicze Chrystusa wśród najbardziej cierpiących, opuszczonych, osób, które tego doświadczają, chociaż czasem są bardzo blisko nas. I wtedy nasza obecność, nasze wsparcie, nasza empatia mogą zaprowadzić ich, naszych bliskich, do doświadczenia uzdrawiającej obecności Jezusa w ich życiu. Osoba, obecność i oblicze Chrystusa cierpiącego, zabitego, ale zmartwychwstającego. Niech ten czas tego triduum, tych wydarzeń, które wspominamy, które prowadzą nas od procesu sądowego aż do niedzieli zmartwychwstania, będą naszą, naszym doświadczeniem obecności Chrystusa i kontemplacji Jego oblicza. Amen.